W przyszły poniedziałek, przynajmniej takie mamy zapewnienia od wykonawcy, w tym miejscu, gdzie w tej chwili widać taką rozebrany odcinek jezdni, tutaj pojawi się już nawierzchnia. Kierowcy będą mieli do dyspozycji jeden pas ruchu, natomiast te dwa, po których w tej chwili ten ruch się odbywa, on zostanie wyłączony, rozebrany. W tym miejscu pojawi się wahadło, które będzie funkcjonowało około 2 tygodni. Natomiast po zakończeniu tych prac, w momencie kiedy ten nowy wlot na drogę 747 będzie już zrobiony, wtedy kierowcy jadąc od Lublina będą odbijali w prawo już tym nowym przebiegiem, dojeżdżali do tego ronda, które tutaj widać, objeżdżali rondo i taką drogą, która tam w tej chwili jest budowana, wracali z powrotem na 700, na drogę numer 19. Można powiedzieć, że ponad 3/4 jest już w tak zwanej warstwie ścieralnej, czyli jest położona ostatnia warstwa nawierzchni bitumicznej, w której jest zatopione oznakowanie. Tak prawdę mówiąc, pozostaje jeszcze tylko kwestia zieleni, czyli zahumusowanie pasu rozdziału, zasianie trawy, założenie jeszcze ogrodzeń, które będą na tej trasie osłaniały przed wejściem zwierzyny. No i właśnie te prace w tej chwili koncentrują się na końcowym odcinku, czyli włączenie z przebiegu 19 do drogi 747 na rondzie, które będzie obsługiwało dojazd do węzła, a także zjazdy na drogi lokalne i na włączeniu zachodniej obwodnicy do przebiegu drogi numer 19. Zgodnie z umową wykonawca ma udostępnić tą trasę z końcem listopada tego roku. Zostanie oddana całość, czyli prawie 10 km trasy, która powinna wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum Lublina, a także troszeczkę zmienić sposób dojeżdżania do centrum Lublina. Jesteśmy dokładnie na węźle Lublin-Węglin. Ten węzeł jeszcze nie został udostępniony do ruchu, natomiast wszystkie pozostałe obiekty przechodzące nad trasą przyszłej zachodniej obwodnicy Lublina są już dostępne dla użytkowników. Jako pierwszy został oddany wiadukt w ciągu drogi wojewódzkiej 830, czyli w Półszowicach. Kolejne wiadukty w ciągu dróg takich lokalnych tutaj w Maryninie i w Tereszynie. I kolejny wiadukt to był w ciągu drogi 747 w Konopnicy. Jako ostatni był oddany do użytku wiadukt na przedłużeniu alei, przepraszam, na przedłużeniu ulicy Wojciechowskiej.
Tym wiaduktem pojedziemy pewnie już w listopadzie, tak?
Tak, przy czym jak na razie ten fragment drogi będzie służył jako dojazd do trasy zachodniej obwodnicy, czyli będziemy tutaj zjeżdżali albo w kierunku na Rzeszów, Kraśnik, albo też będziemy wjeżdżali w kierunku na Warszawę i Białystok. Natomiast wraz z ukończeniem dalszego fragmentu nowego przebiegu drogi 737, który buduje Zarząd Dróg Wojewódzkich, co będzie najprawdopodobniej jesienią przyszłego roku, będziemy mogli już nowym przebiegiem drogi 737 dojechać w okolice lotniska w Radawcu i dalej na Bełżyce, Opole Lubelskie do mostu w Kamieniu.